Łukasz Golec oficjalnie ogłosił, wszystko, co dobre musi się skończyć. Łukasz Golec i Edyta Golec pracowicie zaczęli rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Pod koniec lutego para postanowiła jednak odpocząć i małżonkowie wybrali się w dość daleką i egzotyczną podróż. Teraz przekazali najnowsze wieści. Łukasz Golec wraz z bratem bliźniakiem świętowali nie tak dawno pięćdziesiąte urodziny. Liderzy grupy po raz pierwszy świętowali bez mamy. Jesienią ubiegłego roku media obiegła smutna informacja o śmierci Ireny Golec. Bracia z rodzinami musieli stawić czoła trudnej sytuacji. W grudniu rzucili się w wir pracy. Golcowie wybrali się w podróż. Początek roku dla Golec Orkiestra też był pracowity, dopiero w lutym przyszedł czas na odpoczynek. Łukasz z żoną Edytą zaplanowali daleką podróż, która miała im przynieść chwilę spokoju i oderwania się od problemów. Edyta Golec jakiś czas temu pisała na swoim instagramowym profilu o planach podróży. Czas wyruszyć w nieznane. Czy zabrać tego przystojniaka z Golec Orkiestra, czy lepiej niech zostanie i tworzy nowe piosenki dla was? Pisała żona Łukasza. Golcowie ogłosili, wszystko, co dobre szybko się kończy. Później para pokazała w sieci kilka filmów z Tajlandii. Niestety nadszedł czas, by pożegnać się z Azją i wrócić do domu, gdzie czekają parę nowe obowiązki, czyli koncerty i spotkania z fanami. Wszystko co dobre szybko się kończy. Dziękujemy za piękny czas w Azji. Wróciliśmy z głową pełną pomysłów i inspiracji, część z nich nie omieszkamy zaprezentować podczas koncertów, zapowiada Łukasz i zaprasza na kolejne koncerty grupy.